Witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku z Paydaya dwójeczki. Dzisiaj ogrywamy misję sklep z diamentami, inaczej Diamond Store, jak kto woli, wersję polską czy angielską. Powolutku zakupujemy kontrakt i lecimy z tematem. Misja jest dość specyficzna. Na tym poziomie trudności, na którym ja gram, nie ma możliwości... Znaczy tak, ja sobie wezmę torbę na zwłoki, bo mam tylko jeden futerał. W ogóle, a mogę zrobić to jako... Na przykład to jako główna, a to jako poboczna? Może wtedy będę miał dwa. Zobaczymy. W każdym razie chodzi o to, że misja jest o tyle specyficzna, że jeżeli nie zdejmiecie kamer, no to na dobrą sprawę nie macie czego szukać, bo no niestety, ale kamery są aktywne. Nie znalazłem jeszcze żadnego sposobu, żeby to inaczej zrobić, jak tylko i wyłącznie restartować grę do momentu, kiedy nie pojawią wam się tutaj drzwi. Jeżeli te drzwi tutaj macie, no to jesteście, na, można powiedzieć, na wygranej pozycji.
Watch this.
Brońcie Panie Boże, nie używacie ładunków wybuchowych, bo, bo, bo nie, bo nie, nie będzie już po cichu, nie. To ładunek wybuchowy jest głośny, jak sama nazwa jego wskazuje, prawda? Tak, mam dwa case'y w tym momencie. A, ale mam mniej, kurczę, tych. Dobra, wchodzimy, zdejmujemy gościa i odbieramy pager.
Hey, uh, I was just, uh, playing a game.
Zaraz się zastanawiam, czy lepiej mieć dwa futerały na bodybagi, czy lepiej mieć więcej min.
But I was paying attention, honest.
No chyba jednak lepiej mieć więcej min. Teraz tak, tutaj możecie mieć również safe do drillowania. No ja go akurat w tym ułożeniu nie mam. I teraz tak, musicie znaleźć mm, menadżerkę. Ona może być w swoim pokoju, może chodzić w korytarzu. No wiele rzeczy może się z nią dziać. Ona tam odchodzi, odchodzi, dobra. E, Wiem, że niektóre osoby kładą również osoby tutaj w tym obszarze, żeby nie robiły im problemów większych. Ja jeszcze nigdy nie miałem z tym problemu i nigdy ich nie kładłem, dlatego no teraz też nie będę tego robił. Te drzwi również otwieram wytrychem. No jeżeli nie macie wytrychu, no to tak trochę no, ciężko jest zrobić tą misję. Raczej chyba się jej nie zrobi jako pierwszej, jeżeli nie macie żadnego perka. No i teraz tak, ja sobie tu wchodzę, no i szukam osoby. Menadżerka jest Wam bardzo potrzebna, dlatego że tutaj gdzieś paczkę jakąś mogę podnieść. A, tu jest paczka na górze.
It's secured.
Um, znaczy inaczej, jest też możliwość, że znajdziecie to u niej w pokoju albo w tym drugim pokoju.
Hey, Control, just checking your response time.
No właśnie, i on wyszedł.
That's great.
Teraz tak, jego bierzecie i pakujecie.
Stay sharp.
Odbieracie pager i oczywiście pakujecie. Proszę mi tutaj nie patrzeć, nie zerkać nawet. Dziękuję, elegancko. Teraz tak, zwłoki możecie spokojnie ukryć tutaj za mm, drukarką. One tutaj nie powinny zostać znalezione. E, w każdym razie dalej kontynuujecie poszukiwania
All right, delivered. Delivered.
karty dostępu. Gdyż jeżeli jej nie macie, to nie wyłączycie alarmów, które macie w gablotach. Tak, tutaj już macie gabloty chronione alarmem. W poprzedniej misji tego nie było. No tutaj już niestety jest. I kartę ma przy sobie właśnie menadżerka. To moment, trzech zdjąłem, czyli został jeszcze jeden na sklepie chyba.
Hey, Control, there was a chewing gum stuck to my shoe, and then I went to bathroom, and uh, it's a long story.
I menadżerka oczywiście. O, idzie menadżerka właśnie w tym momencie, także chowam zwłoki. Chyba ich nie zobaczy. Czekam, aż tutaj dojdzie. Dobra, doszła tutaj. Proszę mnie wykryć.
Hit the floor.
Stop.
Down.
I na ziemię. No i teraz ty. Teraz tak. E, kurde. Jej związujemy ręce, a jego idziemy pagerować.
Hey, Control, just checking the equipment.
No i teraz tak, mamy sklep, można powiedzieć, wyczyszczony, jeżeli chodzi o ochronę.
One, two, three. One, two, three. Okay.
No bo ochrona w tym momencie została praktycznie cała rozwiązana.
Body bag case here.
Teraz tak, teoretycznie nie musicie go pakować, praktycznie ja to robię, żeby mieć większą pewność, że tutaj na pewno nic się nie wydarzy. Tutaj sobie zawsze stawiam, znaczy zawsze, no od ostatnich e, chwil, <laughs> można powiedzieć, odkąd się nauczyłem miny stawiać, stawiam sobie to właśnie. Ej, kurczę, gdzie to jest? A, są dwa, dwie możliwości, teraz mi się przypomniało. Macie możliwość, że będzie gdzieś tutaj, na tej ścianie, wyłączenie alarmu, ale druga możliwość jest taka, że wyłączenie alarmu będzie w tym pokoju, gdzie siedzi ten chłopek. No i w tym przypadku tak jest?
A, mamy jeszcze inną sytuację, jeszcze gorszą. Bo wyłączenie alarmu macie tutaj, na dole. Czyli jeżeli strzelicie i rozbijecie którąśkolwiek z szyb, włączy się alarm, więc jest to dość trudny zabieg w tym momencie do wykonania. Nie ukrywam tego, że nie. A, właśnie, teraz tak, jak to uczynić tak, żeby mnie tutaj nie przyczaili. Yy, wiem już, już wiem, już wiem, jak ja to robiłem. O, tutaj kolejna paczka jest. Kurczę, dużo tych żółtych. Teraz tak, tam jest dziewczyna. Tutaj nikt nam nie stoi. Aj, proszę mnie nie wykrywać. Ja wiem, że to dziwnie wygląda, jak że idzie sobie facet. A wiem, czego nie zabrałem. Nie zabrałem piły. W tej misji możecie otworzyć jeszcze dwa bankomaty. Jeden jest tutaj, drugi jest w tamtym gdzieś rejonie. I z nich możecie również wyciągnąć dodatkowe siedemset tysięcy prawie. Dobra. No to co? Nikt nie idzie, no to wchodzimy. Dobra. To jest ten moment w tym momencie teraz.
Down. Down.
Dobra, i teraz wszystkich kładziemy na glebę.
Down. Get down now.
Oczywiście nie strzelając, bo jeżeli strzelimy w szybę, pamiętajcie, no to mamy Lipton.
And stay there. Kiss the floor.
I to taki konkretny Lipton.
And stay down. Hey, hit the floor. And stay there. Get down now.
Dobra, i teraz tak. Dezaktywuję alarm, żeby można było w miarę bezkarnie strzelać do szyb.
Just stay down and you'll be okay.
No i związujemy wszystkich ludzi. Oczywiście, tak jak mówię, ja najpierw związuję kobitki, jak już dobrze pamiętacie, facetów, no jak mi coś zostanie. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie podejdzie teraz. No i dobra, no i jak już znacie pewnie temat, resztę ludzi niestety, ale wybijam, dlatego że o, ale niestety, ale nie mam tyle linek. Teraz tak, ludzie mogą chodzić tutaj w tej okolicy, dlatego ja no sprzątam te zwłoki raczej, żeby je tutaj pochować. Tak samo przenoszę ludzi,
Come with me. Follow.
tak żeby nie byli widoczni. Tutaj możesz być, no dobra, powiedzmy, że nie będziesz widoczna. I to jest tak, raz. Yy, tam torebne zwłoki, jedną mam jeszcze. Teraz tak, tutaj stoi chłopek teraz przy szybie. No i tu stoi drugi. Yy, kładę sobie case'a na torby ze zwłokami.
I dropped a body bag case here.
Nie ukrywam, ale tak, tego gościa odbijam i go pakuję od razu.
I tutaj macie w tym pomieszczeniu dodatkowy safe. Tam stoi chłopek. Ja go kasuję. No i tego w tym momencie niestety, ale też. Jego nikt nie znajdzie generalnie, więc rzucam sobie tam torbę ze zwłokami. Idę, jak pakuję drugiego i również sobie go tam rzucam. A i odbiła mi kula i się zbiło. No szkoda. No w każdym razie. Teraz tak, tutaj kasę otwieramy. Tutaj są pieniądze. No i drillujemy ten safe, który jest w tym miejscu. Generalnie liczę, że ona tutaj nie idzie. Tylko pójdzie prosto, dobra. Generalnie w tym momencie powolutku możecie już pakować torby. I tutaj drugi safe również drillować, który jest akurat tutaj u menadżerki. W tym momencie to okno można już chyba zbić.
Get down. Drop to the floor now. Hit the floor. Down.
Kurde, no i teraz wyszła taka sytuacja, że ona tu przyszła, no. Po coś ty tu lazła?
If you kill civilians. Civilians are an asset.
Po coś ona tu lazła? No, no nie chciałem jej zabijać, no ale sami wiecie jak jest, nie, nie możemy zostawić świadków. Dobra, teraz tak. Zaczynam czyszczenie sklepu. Torby wszystkie wyrzucam oczywiście przed same drzwi, żeby żadnej czasami nie zapomnieć. No i rozbijam wszystkie gabloty standardowo. Toreb tutaj wam wyjdzie koło dwudziestu, z tego co pamiętam. Przeważnie mi tak wychodziło. Może cavity weźmiemy i z cavity będziemy to rozbijać. Mam więcej amunicji do cavity na pewno. czternaście to jest takie wasze minimum. Który się zaciął, ten się zaciął obok mnie. Tamten chyba jeszcze nie. No i dobra. Teraz tak, w tym sejfie może być nic, może być kasa, a mogą, może być kolejna biżuteria. W tamtym drugim u jubilera samochodowego będzie tylko i wyłącznie możliwość, żeby była kasa. Albo nie będzie nic również. No teraz tamten się zaciął. Dobra, lecimy do tego drugiego. Restartujemy wiertło standardowo. Ok. Elegancko, dobra, pięknie, podoba mi się. No i
Down. Down.
Kurczę, mam na szczęście torbę na zwłoki tam.
Stop it! Don't kill civilians.
No ja wiem, że don't kill civilians, ale no kurde, nie mam możliwości tego inaczej rozwiązać w tym momencie. Tam na górze już nie mam chyba nic. Tak, pod X-em też nic nie mam. Ech. Bar- bardzo mi się ten motyw nie podoba z zabijaniem ludzi, bo tracę przez to pieniądze poniekąd. Dobrze, że tamta pani tego jeszcze nie zauważyła, no ale to jest ten szczegół taki tylko. No i została mi jedna torba na zwłoki. No świetnie po prostu. Po prostu genialnie można powiedzieć. No ale dobra, nawet nie będę tego komentował. No i dobra. Schodzimy tutaj, po raz kolejny zresztą. No i ściągamy wszystko z wystawy znowu. Tu mi jeszcze zostało na wystawce. Jedna torba. O, w sumie dwie torby. No i jakaś tam luźny, lu, luźny lód.
Just stay down and stay quiet.
Dobra, tu czyszczę. Wiele osób nie otwiera kas, a w kasach możecie również znaleźć pieniądze. Tak, macie trzy kasy, cztery, cztery kasy, w których możecie znaleźć również no, no pieniądze, tak. No wiadomo, tutaj akurat są groszowe sprawy, ale no grosz do grosza i prawda, zawsze się coś tam uzbiera. Jak to mówią.
I couldn't care less about you, but if you stay down, you will live.
Dobra, tu mamy ogarnięte, tutaj ogarnięte. Torbę zabieramy, rzucamy tam. No, trzeba przeładować. Dobra, i teraz z tyłu. Elegancko. Wyrzucamy kolejne torby, pyk, pyk. I teraz coś, o czym zapomina naprawdę wiele osób. Z tyłu tutaj również macie gabloty, które możecie o-, oczyścić. I tak samo tutaj macie z tyłu gabloty.
Watch There's a camera there.
No i macie dodatkową torbę w tym układzie. Więc tak, tutaj wyczyszczone, tu wyczyszczone, wyczyszczone. Rzucam na razie torbę, idę zobaczyć na górę, co tutaj się uchowało. No jak widać, luźny lód, na dobrą sprawę, marne grosze, ale nieraz może trafi się coś grubszego. Idę jeszcze zobaczyć tutaj, czy coś tutaj rzeczywiście jest. No i tutaj trafił się również luźny lód w tym momencie, taki no dość mało wartościowy. No i w tym momencie zaczynam wynosić torby już z łupem. Ja to robię etapowo. Można od razu oczywiście wynieść to na raz i tak, e, znaczy na raz. Latać pojedynczo z każdą torbą i tak dalej, ale uwierzcie mi, czas kiedy ta torba leci, macie czas, żeby podejść tutaj, podnieść kolejną torbę i ona no już jakiś dystans przemierzyła. Fakt faktem musicie podnieść je kilka razy, każdą, no ale powiedzmy, że jest to warte swego, żeby to przenosić w ten sposób. Teoretycznie zaoszczędzam gdzieś minutę, może pół minuty, no ale powiedzmy, że nie pokonuję tego dystansu tyle razy. Chociaż i tak go pokonam tyle razy, no ale to jest takie, no nie wiem, czy można to nazwać złudzeniem optycznym, że jest szybciej, czy coś. Chyba tak, chyba to tak trzeba by nazwać, że to jest po prostu tylko i wyłącznie nasze złudzenie optyczne. I tak, w momencie, kiedy torba bodajże leci, to nie można biegać. O, ani w pierwszych chwilach zauważyłem, kiedy się torbę podniesie. Dobra, i ostatnia torba. Z nią już lecę generalnie bezpośrednio do samochodu. No i teraz od tych najdalszych zbieram i już bezpośrednio w samochód rzucam. Z całej misji któryś milion powinien wpaść mi na dobrą sprawę. Także no, misja jest tak powiedzmy, że w miarę opłacalna, wykonywana wielokrotnie przez graczy, żeby nabijać pieniądze. Chyba tylko głównie pieniądze, bo expa chyba z tego co pamiętam nie było tutaj zbyt wiele. Na expa są dużo lepszą, dużo lepsze misje, takie jak Shadow Raid, którego robiłem z SafeModem. Na pewno dużo lepsza na expa jest misja Big Oil.
Także myślę, że znajdą się dużo lepsze misje, które byłyby do tego akurat celu. No i dobra, y, wszystkie torby mamy. Mamy aktualnie trzy i pół miliona wypłaty. No i na dobrą sprawę, jeżeli bym otworzył jeszcze te bankomaty dwa, to powinienem mieć około czterech milionów. No w tym momencie <laughs> zapomniałem o pile, no ale to jest taki szczegół.
Perfection, my friends. Perfect.
Także razem z tym wszystkim dwa i pół miliona offshore'a, sześćset tysięcy do waszej kieszeni. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka. Na razie wszystkim. Cześć.